Siema. Dawno nie rapowałem, więc będą cztery różne flow. Cięte, bo wszyscy tną, więc ja nie będę w chuja ciął. Może lecę to na raz. Yo. Widziałem syf i śmierć, słyszałem krzyki, gwałt. Chyba nie zdziwi mnie już żaden przykry fakt. Nie płaczę z ziomem, co jest bykiem jak buzia. Nie czuję życia od dawna, bo jego nie ma w ludziach. Zamieniłem koncerty na czacie pokczampy, chociaż patrzę w obiektyw, pierdolę co każdy o mnie mówi. Myśli i pisze, a jak patrzę na nich kurwa to przez połamaną kliszę. Wyzwanie to porównywanie kutasów i rap White Lines, oni wybieleni jak Jackson, trup to charytatywna kaska, a że Borys ma małego, pewnie jest tym jakaś prawda, kiedy idealnie siada, nie szesnastka, a czternastka. Po co pieprzysz, że zimno i źle w tej Polsce? Może zrób coś albo wypierdalaj tam, gdzie jest dobrze. Bardziej niż wirus nas, my wykończymy ekonomię i nie będzie tak pięknie, jak pięknie jest w Krośnie. Do zabawy nominuję Uff. L J K ze Stalowej Woli, Studio Trytytka, chłopaków z Krosna, Czusza, Wajcha, Gorczek, Robinson, Random Bruce T V, Young Shrooms. Na dole link do zbiórki. Charytatywnie. Nerra.